Witam Cię w drugą niedzielę Wielkiego Postu i zapraszam Cię, byśmy wspólnie pozwolili Bogu mówić do nas. Dzisiejsza niedzielna Ewangelia to dziewiąty rozdział Ewangelii Marka, wersety od drugiego do dziesiątego. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Moja uwaga, kiedy sam rozważałem dzisiejszą Ewangelię, skupia się, można powiedzieć, właściwie nie tyle na tym, co na górze przemienienia, ale bardziej na tym, co po niej. Bo to wydarzenie tam na górze nie trwało raczej zbyt długo. I zaraz potem mamy zdanie, że zeszli razem z góry. Bo, moi drodzy, główna część naszego życia to ta codzienność. Codzienność naszego zmagania, codzienność naszej pracy, naszych obowiązków. Ta codzienność, która bywa czasami tak zagoniona. Ta codzienność, która, myślę, że nie będę się mylił, jeżeli nazwę ją momentami takim przebodźcowanym gąszczem, gdzie ciągle jakieś informacje, ciągle jakieś kwestie, to jakieś problemy, to jakieś informacje, to wszystko powoduje, Że może być tak, że chwilami człowiekowi w tym codziennym życiu gubi się sprzed oczu zasadniczy cel jego życia. Jakby w tej kwestii pewnej wiedzy to, to, to jest jasne. My wiemy, co gdzieś jest celem, że zbawienie, że niebo, że sam Chrystus. Ale w tym naszym przeżywaniu, w tym naszym przeżywaniu, które ma moc sprawiać, że przez ten pryzmat, jakby w tym kluczu tego, co jest zasadniczym celem mojego istnienia, patrzę na moją codzienność i to się czasami gubi. I właśnie te momenty, jakby to wydarzenie, które było udziałem uczniów, to są te chwile, które nas przemieniają. To są te chwile, których potrzebujemy. Moja codzienność, Boża codzienność powinna być naznaczona przemieniającymi spotkaniami z Jezusem. A więc jakby dzisiejsza Ewangelia skłania mnie do tego, by wołać: Panie, prowadź mnie nieustannie na taką górę wysoką. Ale nawet nie tyle bym tam żył, ale bardziej prowadź mnie na tę górę wysoką, by uczyć mnie właściwego spojrzenia, by ciągle przypominać mi, co jest moim celem i bym potrafił przeżywać swoją codzienność w kluczu tego celu, którym jest niebo, zbawienie. Prowadź mnie, Panie, na górę wysoką. To są te chwile, kiedy widzę jaśniej, kiedy wszystko staje się bardziej wyraźne, kiedy we właściwych kształtach, we właściwych proporcjach zaczynam widzieć to, czym żyję na co dzień. Kiedy jakby wręcz sama ustawia się pewna hierarchia wartości, kiedy otwierają mi się oczy, że to, w co może tak mocno lokuję swoje emocje, może aż tak ważne nie jest. To, czym tak mocno się zamartwiam, może wcale tak wielkim źródłem zamartwienia być nie powinno. To są te chwile, kiedy chciałoby się powiedzieć, niech tak będzie już zawsze. Chciałoby się mieć taką jasność takiego, takiego Bożego spojrzenia. Tak jasno i wyraźnie poukładane priorytety, system wartości. Prowadź mnie, Panie, na górę wysoką, bo z góry widzieć więcej, widać więcej. I my tęsknimy za taką jasnością widzenia, którą zaburzają nam czasem troski życia codziennego, nasz grzech, jakieś nasze pożądliwości, pragnienie posiadania. Panie, rozpal we mnie taką tęsknotę za właściwym widzeniem siebie i swojego życia.
Ostatecznie w tych chwilach przemienienia chodzi o ciągłe przypominanie sobie, że jest Bóg przecież. Jest Bóg przecież. Przecież my w to wierzymy, ktoś powie. Ale moi drodzy, właśnie w tym zwariowanym świecie i w tym naszym czasami zwariowanym, zabieganym życiu, przypominanie sobie, że jest Bóg przecież, że niebo jest. Co więcej, to niebo jest celem mojego istnienia. Jakże ta prawda wszystko zmienia. Jakże ta prawda zupełnie zmienia mm, sposób spojrzenia na własne życie. Dlatego potrzeba tych chwil, by nam się, by nam Pan to ciągle przypominał, by ta prawda nas ciągle dotykała, bo ona się ciągle wpisywała w nasze problemy, w nasze zmartwienia, w nasze dylematy, w nasze lęki, w nasze obawy, w naszą niepewność jutra. Jest Bóg przecież. Niebo jest. Co więcej, to jest mój cel. To jest to, do czego prowadzi moje istnienie. Dlatego niech dzisiejsza modlitwa będzie może właśnie takim bardzo osobistym przypomnieniem sobie tej jakże oczywistej prawdy, że jest Bóg, że jest niebo, że niebo, że wieczność jest celem mojego życia. Tak, celem życia człowieka dwudziestego pierwszego wieku, może pracującego w jakiejś wielkiej korporacji, może mającego tak wiele zmartwień. Tak, jest niebo, jest wieczność i to wieczność właśnie jest celem życia człowieka. Dobrej, Bożej, owocnej modlitwy Ci życzę.